Kurde, piniatę musimy zrobić, ej. Nie no, ziomy, mo moment, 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 moment. Widzowie, myślicie, że to się uda? Widzowie, no nie! Powinienem to zrobić, czy nie? Jezu! Słuchajcie! Działamy z tym? <laughs> Bo piniacie musimy przywalić. Widzowie, lecimy czy nie lecimy? Dzięki nonsens bardzo za stóweczkę, dziękuję pięknie za, za życzonka i siedemdziesiąt subów, pozdrawiam. Ta piniata jest na siedemdziesiąt tysięcy subów. Opowiem może historię, bo części z was nie było. Paula przyjechała w stroju jednorożca z piniatą i z magicznym kijem, nie baseballowym, ale kijem, i wparowała mi tak podczas trwania turnieju na siedemdziesiąt tysięcy subów. Więc zrobiło mi się cholernie miło i przyjemnie. To co, lecimy z tematem? Widzowie, ale mi szkoda, ja nie, nie mogę tego zrobić. No dobra, zrobię to, no. Ech. Daj mu. O, dobra. No co to takie wytrzymałe? Aż w słuchawki przywaliłem ty. Ty, no normalnie to... O kurde, ale wyleciało! Dobra, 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 chill, chill, chill. Powiem tak, widzowie. Będziemy mieć dużo, duży <laughs> zapas cukierków. Ale biedna pinia, no rozwaliliśmy całą. Ała! Zobaczcie, ile tu jest fantów. Proszę bardzo, już pokazuję. Trochę papieru powpadało, ale to nic. Widzowie, jak chcecie, to się częstujcie. Możecie się poczuć jak na, nie wiem, urodzin <laughs> urodzinach. Tu są skittlesy, żelki Haribo, żelki Haribo, lizaki. Tak jak mówiłem chwilę temu, skittlesy, cuksy. Proszę bardzo. No wszystko jest, widzowie, wszystko jest. <laughs> Piękny prezent, dziękuję, kochanie. No jaram się. Już nie piniatą, bo piniata została... No, popsuła się. O kurde, dobra, czekajcie, to trzeba pozbierać. Dajcie mi moment, ja to muszę pozbierać. O rany, ale żebym sobie nawrócił tutaj.
Ale poleciała. Ale będę miał cukierków do streama. Słuchajcie, i słodyczy. Zostaw do rzucania palenia. O.